Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind. She'll make you curse, but she a blessing. She'll rip your shirt within a second. You'll be coming back, back for seconds with your play. You just can't help it. No, no, you'll play along, let her lead you on. You'll be saying no,
No, to, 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 to jest to.
To musi pan to prowadzić.
no, then saying yes, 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 'cause you're messing with your head.
Tak, tak. No tak, tak jak mówiłem, takie zadaszenie pod pojazd jeden, no tu, tu się ogólnie z trzy cztery auta zmieszczą, nie?
Mhm.
Tak bez problemu.
Ale domek ładny. Taki skromny, ale, ale ładny.
Mm, Jeden z większych, że tak powiem. Znaczy jeden z większych, no to, to jest, jest zostało parę wybudowanych takich po prostu domów. No i tak, tutaj łazienka jest.
Mhm.
Tutaj to już do swoich potrzeb. Tak jak mówię, tutaj wszystko będzie pralka, ten, wanna, wszystko zostaje, tak?
Mhm.
I to zawsze wszy- wszystko sobie można po prostu mm, samemu przemeblować.
To, tak, tak, tak.
A tutaj ja sobie zrobiłem salon. Tutaj, tak jak mówię, to wszystko samemu można sobie umeblować.
A ten telewizor to już tak stał, tak?
Ale tutaj nie.
Aha, czyli to cała szafa jest zabudowana, to jest pana, tak?
Tak, tak, tam, tam za tym jest okno jeszcze.
Tutaj widzę, pan też lubi trochę zapalić.
Nie, ja nie, nigdy.
No, to a bongo stoi.
<clears throat> Ja nie mogę. <clears throat> To jest jeszcze kuchnia. Ja się w sumie też, tym też jakoś, że tak powiem, nie zajmowałem, bo nie miałem czasu po prostu. Dobra, to tak, tutaj jest podwórko. Ogólnie od razu informuję, jedno drzewo będzie wykarczowane yy, stąd, albo prawdopodobnie dwa i będzie jedno większe po prostu zasadzone, bo to jedno wchodzi w okno.
Drugie. Aha.
Nie, w okno tam wchodzi po prostu. Dlatego ja, ja to postaram się jak najszybciej załatwić.
A to nie lepiej, a to nie lepiej wyciąć dwa i zrobić jakąś altanę tutaj?
Mhm.
Dobra, to na górę pójdę, tak?
Tak. Tutaj jeszcze jest coś, ale że sobie krzaczka można zasadzić, pan nie patrzy, żeby nie było. <laughs> Kolega sobie ławkę tutaj wyniósł, widzę.
Ale no mówię, wszystko po prostu co, co jest, to można zapakować w pudło i później sobie odpakować, że tak powiem, nie?
Hmm.
Ale fajnie.
A, a roślinki też można jakieś kupować, czy nie?
Mm, tak, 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 tak. Roślinki też. Jakieś kwiatki, nie kwiatki, jakieś krzaczki. Także tutaj sobie wa- właśnie też można fajnie jakoś po prostu zagospodarować to miejsce. Jest jakieś...
To z tymi kwiatkami to trzeba do drwali jechać, tak? O,
Nie, to też w sklepie z meblami kupuje pan wszystko.
No ale materiały, no to tam stricte, stricte drewniane.
To tak, no to tam drewno, drewno chyba, tak, chyba drewno tylko, z czego się orientuję. Dobra, i ogólnie tak, tutaj jest taka, to, taka ciepa, co panu mówiłem, taka mniejsza.
No ja nie, nie widziałem, że aż tak mało. To garderoba będzie idealna, co?
To tak, tutaj jest kolejny pokój, tak jak mówiłem o tym krzaczku, że wchodzi w ten, przez okno, że tak powiem. Ale to, no mówię, no to zostanie po prostu jak najszybciej wykarczowane. Także tego nie będzie na sto procent. No i tu akurat kolega mój spał, nie? Tutaj jest mój na przykład. Swoje nawet też niedokończone. Także sobie oglądać można, nie?
Mhm. O, pan tutaj ma chyba problem z tym.
Ale fajnie.
Eee, z dyskiem ma pan problem, bo screena panu wywaliło.
Yy, no, dokładnie. No i chyba tyle z takich ten, mm, z domu.
Wdzięczny.
Aha, cześć. Po autko i wracam.
Tam z tyłu nie trzeba otworzyć?
Nie, to, żeby wejść, normalnie klamki są.
Dać może do przodu. O.
O Jezus, przepraszam.
Nie, to moja wina po prostu. Marcin do przodu, bo mi kino widać.
A, <laughs> okej. Wiem, o co chodzi.
Gdzieś było trzeba nakładać spódniczkę? Teraz byś jechała zawstydzono, panie policjancie. Tak, dziękujemy. No to jak coś, to w kontakcie i miłego dnia.
Mhm. Dzięki wzajemnie.
Dziękujemy ślicznie. Spokojnej służby.